Wertykulacja, areacja, nawożenie, przykaszanie i dbanie o ogród na jesień. To właśnie to wszystko w dzisiejszym odcinku zobaczycie, więc zostańcie do końca materiału, a my bierzemy się do roboty. Trawa co prawda zarosła dość mocno, bo byliśmy we Włoszech i nie mieliśmy włączonego automatycznego robota, który nam kosi zazwyczaj w tym ogrodzie, więc mamy zarośnięty ogród. Teraz będę musiał sobie z nim poradzić. Skosimy ją na jakiś centymetr albo dwa, po to, żeby za chwilę wjechać tutaj wertykulatorem i to wszystko przerobić tą ziemię. A wy dowiecie się, jak przygotować trawę na wiosnę i w sumie jeszcze na zimę, bo żeby trawa zielona była w zimę, też trzeba ją e, ożywić, nawodnić i nakarmić. Więc jeśli Wam się wydaje, że macie piękną zieloną trawę, to jeśli ją zgolicie na dwa trzy centymetry, a nawet jeden, to zobaczycie, jak to dosłownie na jesień wygląda. No ona już jest straszna, ta trawa, no nie była nawożona przez dwa trzy miesiące, więc różnica jest przeogromna. To też nie jest tak, że ta trawa po prostu nie była teraz nawodniona, bo dość mocno padało, ale po prostu nie była dożywiona. Trawkę trzeba tak do co dwa trzy miesiące, w zależności od nawozu, karmić. No jak widzicie, góra zielona, ale to, co pod spodem się dzieje, to jest totalnie żółciutkie, dlatego na jesień to wygrabimy to wszystko, co jest tutaj możliwe. Przejedziemy to wertykulatorem, tą całą takie oto, to wszystko to wywalimy. Obawiam się, że jeden śmietnik na trawę nam nie starczy. Szybko poszło, pierwszy akumulator padł w kosiarce, więc go ładujemy. Teraz przyniosłem na szybko wertykulator, żeby zobaczyć, ile z jednego paska tego siana wyjdzie, więc robimy sobie test. Czekamy, aż akumulator do kosiarki się naładuje i ja koszę na dwa razy. Najpierw koszę na takie dwa trzy centymetry, później przejeżdżam wertykulatorem, żeby tą całą dań, to, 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 to trawsko wydrzeć ze środka, a później jeszcze raz na najniższym rozmiarze, na najniższym poziomie kosiarki koszę jeszcze raz, żeby po pierwsze zebrać to sianko, które pozostało w trawie, a po drugie, żeby jeszcze ściąć tą trawę minimalnie. Jeśli oczywiście nie jesteśmy za blisko zimy, bo jak jesteśmy bardzo blisko zimy, to lepiej aż tak cienko nie kroić, no bo ona już nie wyrośnie wyżej, a wiadomo, że przez zimę fajnie, żeby ona była troszeczkę wyższa.
Taki jeden paseczek, zobaczcie ile tego siańska wychodzi. Spróbujmy jeszcze na niższym poziomie, zobaczymy co się będzie działo. Maltretujemy tą trawę dość mocno, powolutku. I tu macie teraz trawę w trzech etapach. Tutaj jest trawa z półtorej tygodniowa, tutaj trawa skoszona, a tu po wertykulacji. Jak widać, różnica jest. Tu jest jeszcze taka właśnie ładna, no ale to musimy wyrwać i pozbyć się tej darni, tego śmiecia, więc ona będzie za chwilkę wyglądała również tak. No ale to wszystko zaraz wyrównamy. Akumulatorowe narzędzia są spoko, ale na mały ogródeczek. Tutaj zużyliśmy już dwa akumulatory na wertykulację tego trawniczka. Niewiele. Dwa akumulatory, może niepełne, na skoszenie tego trawnika. Jeszcze tutaj nawet nie skosiliśmy, więc też niewiele. No i co? I teraz znowu czas oczekiwania na naładowanie baterii i będziemy kończyć. Nie lubię tak robić na, na raty. Wolałbym najpierw skosić wszystko, później wertykulacja, zgrabić to, nawieść i mieć wolne. Tak. A tak. Zmieniła się moja fryzura, zmieniła się pogoda, jest dzień później niż było przed chwilką i z młodzieżą grabimy i tutaj robimy wertykulację. Julek wczoraj, powiedz Julku, co ty tu wczoraj zrobiłeś?
Wczoraj zagrabiłem tą całą część.
Tak było, ja przyszedłem i ja mówię, Julo, no nie, nie byłem świadomy tego, że zrobił to sam, więc byłem w szoku. A teraz co będziesz robił?
Znowu zagrabiał tą część kolejną.
I co, jakaś kaska?
Tak.
Ile?
sto złotych.
I, przepraszam, ile?
sto złotych.
A da się coś taniej? Może coś utarguję. Jedziemy dalej. Ładnie pracujecie? Starasz się, widzę. O, widzisz. No to musi być wszystko do porządku zrobione po tatusiu. Widzę, że ambicje są przeogromne. Klasycznie po ścięciu tej trawy, po wertykulacji, teraz nawożenie. Jak zawsze pod wieczór ciemno już i trzeba to szybko jeszcze nawieść. No i wczoraj tak było, tak rano wstałem, rano wstałem i mówię, Boże, jak fajnie, że pada. Ja mówię, szkoda, że wczoraj tego nie nawiozłem. Więc nawozimy to teraz. Znowu nie widzę, gdzie strzelam.
Odczekałem dwa tygodnie od poprzedniego momentu w tym filmie po to, aby pokazać Wam, żeby się nie bać tej wertykulacji, tego, że ten trawnik był tak przez moment zniszczony, bo zobaczcie, jak on wygląda teraz, więc odżył dość mocno. Posypaliśmy go tym nawozem w międzyczasie, zrobiliśmy wcześniej tą wertykulację, którą widzieliście. No jest piękny, zieloniutki i jest idealnie przygotowany na jesień. Mamy teraz październik, biorę się jeszcze za przycięcie krzaczków, za zgrabienie tych liści, które poopadały, ale one opadać będą cały czas, więc przycinamy owoce, zbieramy jeszcze winogron, bo teraz to jest w ogóle najsłodszy, najpiękniejszy ten winogron, jaki może być. Mm. Dużo pesztek, ale jest naprawdę słodziutki. Obcinamy krzaczki. Jest tak pieruńsko zimno, <laughs> że założyłem sobie dwie grube rękawiczki, to takie mrozoodporne z odcinka o tankowaniu samolotów <laughs> i tak jest mi zimno. Mamy już sporo zebranego winogronka, ale to dopiero z jednej tutaj części. Zbieramy całość. Jak nie zmarznę, to przeżyję, to to zbiorę wszystko i przytnę. Dzieciuchy też wyszły i pomagają. Ile macie zebrane?
Tyle.
Za płotem tutaj dość sporo rośnie tego winogronka. Więc Julo również go zbiera. Wczoraj nam się ujęcie nie nagrało do końca, ale skończyliśmy przycinać to, co najważniejsze z Julkiem. Julek bardzo nam pomógł w tym wszystkim i co najważniejsze, zebrał mnóstwo
Winogrona, a chciałam, myślałam, że tata powie liści.
liści też dzisiaj zebraliśmy i zastanawiamy się dość grubo nad tym, żeby wy... <laughs> nie no, może nie wyciąć, ale przekopać nasze drzewo tlenowe, które jest z nami tutaj od samego początku. Już czwarty, znaczy czwarty rok, czwarty, piąty rok już rośnie ogólnie, ale to, co się dzieje z tym drzewem tlenowym, szósty, tyle co Julek ma lat.
Szósty! Bo
To, co się dzieje, to jest degradacja naszego terenu. Patrzcie, jakie to są przeogromne korzenie, które tutaj wychodzą z ziemi i boimy się, że tu wszystko nam zaraz po prostu przejdzie na drugą stronę i kostka brukowa się rozsypie. Widać, jak tutaj wszystko tak napęczniało od tych korzeni. Ta trawa, ten trawnik też się tutaj dość mocno podniósł.
podniósł.
No i chyba najprawdopodobniej no, no,
Ale to tutaj jest podniesione. I to przekopię teraz.
no możesz i najprawdopodobniej trzeba to po prostu drzewo wykopać.
Bo on spadł tak blisko.
Możemy tutaj kopać jakąś delikatną, nie wiem, jabłonkę czy coś takiego. Chyba że one też mają takie korzenie. Możecie śmiało napisać, jak, jak, jak macie jakieś doświadczenie z drzewkami owocowymi, czy one też mają takie e, przeogromne korzenie, to śmiało. Ale to drzewo, co w sześć lat tutaj nawyrabiało, to korzeń jest grubszy od naszej jabłonki. Nie wiem, czy uda nam się je gdzieś przesadzić, ale trzeba byłoby spróbować, bo to jest degradacja terenu. Zobaczcie ten korzeń. Gdzie on wchodzi?
No i go nie ma.
No ej.
Gdzie?
Znika. No właśnie, on wchodzi, mi się wydaje, tam pod kostkę brukową.
O, tutaj jest.
Jest?
Jest. Tutaj jest. Tu. Jeszcze to trzeba.
No.
Drzewko przekopać.
No to wyjmij to drzewko.
Odkopaliśmy troszeczkę, ten korzeń jest przeogromny i tak jak widzimy, tutaj idzie kolejny, tu idzie kolejny. Trzeba jak najszybciej się tego drzewa pozbyć. Nie, Wiciu?
Tak. A to jest twardy jeszcze.
No to też musi być jakiś korzeń.
Bo ja widzę po strzałkach. Tak, tu jest korzeń.
Dobrze, że my to zauważyliśmy, że to się zaczęło, a nie, że przebimbaliśmy i nagle nam się cała kostka podniosła.
Ej, mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem gorylów.